Hello, y, jestem y, no, Niki i będę nagrywała filmiki. Moja nazwa na YouTube to y, PepsiCola L P S i jestem wielką fanką y, The London L P S i Pepsi L P S, no i również też innych, co nagrywają filmiki. Na przykład The Pudding L P S, y, y, Susanna Ginger i inni. Oczywiście. Y, mam... Ogólnie wieku wam nie będę mówiła. Y, mam około pięćdziesięciu ileś L P S, może trochę więcej. Mm, będę nagrywała filmiki różnych typów. Y, sorry, że za moje tło, ale nie wiem, <laughs> nie, wie, nie wiem jak to wymyślić, bo jak widziałam in, innych tło, to trochę aż mi szczęka opadła. Y, no a więc ten film zaraz wstawiam na YouTube i, i wam powiem, że y, zaraz od razu będę nagrywała jakiś film. Ale od razu tak nie wstawię oczywiście. Mm, moje prawdziwe imię to Karolina. Mm, lubię filmiki L P S. To jest moje jakby przeznaczenie. Y, gram na M S P. Nie wiem, nie wiem czy wiecie, co to jest. Y, swój y, opis, znaczy no nie. Swoją nazwę na M S P podałam w loginie. Y, I ktoś mi pomoże zrobić intro, bo nie wiem jak się robi. Dobra, to na tyle. Dzięki. Y, odpowiedzi w komentarzach. To cześć!